Siema, witajcie w kolejnym odcinku Spoko Nie Podcastu. Mamy środę, godzinę piętnastą, więc zaczynajmy. Co, co tam palcem masz?
To powiesz, jakby podbijam twoje, to co mówisz, podbijam, że tak, jest środa piętnasta, kolejny odcinek.
A, dobra, dobra. Słuchajcie, dzisiaj, yy, Nikodemie, powiedz mi taką rzecz. Czy, czy jesteś zwolennikiem grania na urządzeniach przenośnych?
Powiem ci taką rzecz.
Nie.
Nie, nie jestem zwolennikiem, ale moim odwiecznym i niespełnionym marzeniem było posiadanie P S P, ale tam bardzo dawno temu, potem jeszcze za czasów J J Jokera, jak on na P S Vicie miał w ogóle serię, nagrywał jakieś tam let's playe, więc zawsze chciałem, nigdy nie miałem.
Ale? Dobra.
Aktualnie, aktualnie jeżeli chodzi o mnie, to nie jestem targetem takich konsol, bo nie...
Ale nawet jeszcze nie powiedziałem... Aha, dobra, myślałem, że już mówisz o tym.
Nie, jeżeli chodzi ogólnie o konsolę, mo- granie mobilne, nie jestem targetem ze względu, że na to, że nie miałbym gdzie na tym grać. No jakby nie podróżuję aktualnie, więc nawet gdzieś tam w pociągu czy w samolocie nie miałbym, ale jeżeli bym zaczął podróżować, kto wie.
No, u mnie jest podobnie, znaczy miałem co prawda Switcha, ale jakby to nie był, ten Switch nie był po to, żeby grać z nim gdzieś poza domem, tylko właśnie, żeby sobie usiąść na kanapie i grać te tytuły od Nintendo. I tutaj właśnie pojawia się nasz temat, czyli pewna konkurencja.
Jeszcze co do Switcha, to powiem tyle, że jest, uważam Switcha za konsolę dobrą, naprawdę jakby feeling tej konsoli jest dobry, aczkolwiek kurczę, nie ma tam aż tak wielu gier, które by mnie przyciągnęły.
Oj, oj tak, oj tak. Gier.
Więc dlatego też na przykład Switch...
No, no nie jesteś targetem, no i tyle.
No dokładnie, dokładnie.
No to właśnie wracamy do tematu odcinka, znaczy w sumie trzeba powiedzieć trochę o nim. A jest nim Steam Deck, czyli to jest nowa konsola przenośna od y, Valve'a, od założycieli Steama. I warto powiedzieć, że w wyglądzie bardzo ona przypomina Nintendo Switcha, bo jest również taką powiedzmy konsolą hybrydą, bo jakby główną jej funkcją jest granie w, przy, gdzieś w podróży, no nie, nie, nie powiedzmy gdzieś przy komputerze czy przy konsoli, tylko po prostu możemy gdzieś jechać z nią, no wziąć ją ze sobą, ale może, można ją również podpiąć do, do komputera, raczej do komputera, co ja gadam, <laughs> do monitora jakiegoś, do telewizora, bo do niego będzie jakiś tam adapter, żeby go podpiąć.
No, do, dokładnie.
I co w ogóle ciekawe, siedemnastego, siedemnastego lipca była już przedsprzedaż tej konsoli, na, oczywiście na Steamie, jak żeby inaczej, i w kilka, dwie godziny bodajże wywaliło serwery Steama E, dwóch najmocniejszych, znaczy najmocniejszych wersji, najdroższych wersji się nie dało kupić, czyli tej, yy, bo one się różnią oczywiście pojemnością
Pojemno- pojemnością, no.
pamięci. Jest, najwyższa to jest pięćset dwanaście gigabajtów, czy pięćset dwanaście gigabajtów, później jest dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i najtańsza sześćdziesiąt cztery gigabajty, to te dwie najdroższe zostały zablokowane, nie można było ich przez chwilę zamawiać, tam najtańsze można było i co ciekawe, jak na konsolę, która y, ma takie osiągi, y, bo na niej można normalnie podobno odtwarzać gry triple A, czyli jakieś Wiedźminy. Czy obstawiam, że z Wiedźminem mógłby być lekki problem, pewnie tak jakieś
Ale ta konsola ma jakby, jeżeli chodzi o miarę wydajności w teraflopach, czy tam teraflopsach, to <laughs> też jest walka, jak to wymawiać.
teraflopy mogą być.
W każdym razie plasuje się ona między Xboxem One S a PlayStation, PlayStation cztery, więc jako takie małe, przenośne urządzenie do grania według mnie, kurczę, no naprawdę spoko, nie?
No jak, no w sensie wiesz, bo jak na przykład, wiesz, bo Nintendo Switch trzeba przyznać, że jest skierowane głównie do osób, które są w targecie tych gier Nintendo. A to jest dla takiego typowego P C, P C-ciarza, który chce grać w podróży.
No, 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 dokładnie.
I uważam, że to jest... Mówię, ja nie jestem osobą, ja też, wiesz, jak gdzieś jadę, to jadę samochodem najczęściej, więc mi nie jest takie urządzenie potrzebne, ale jakbym dużo podróżował, tak jak, tak jak mówiłeś wcześniej, to pewnie bym się zaopatrzył w takie, tak, takie, taką konsolę, ale
No, byłoby to na pewno spoko i też y, spełnieniem jakiegoś marzenia. Zawsze chciałem mieć, kurczę, konsolę przenośną, tylko no właśnie, chciałem ją w, tam, w takim momencie życia ją chciałem, gdzie bym ją wykorzystał, ale aktualnie no już teraz nawet jakbym był w stanie finansowo spełnić sobie to marzenie, no to yy, jest to useless dla mnie. Tylko powiedz mi, czy pamiętasz, ile Switch ma cali yy, wyświetlacz? Tyle samo, bo tutaj jest siedem cali.
yy, tu jest siedem, ten nowy, ta nowa wersja O L E D też ma siedem, a poprzednia ma chyba sześć przecinek dwa bodajże.
No.
Chyba tak, no. sześć przecinek dwa albo sześć przecinek trzy.
Poprzednia, czyli ta, co, ta, co ty miałeś?
Czyli ta zwykła powie... Tak, ta co ja miałem. No to jest ta zwykła, najzwyklejsza.
Aha. Mhm.
Więc, yy, no mówię, ale teraz nowa OLEDowa ma też siedem cali, więc no ale widać, yy, że ten sprzęt jest trochę większy, grubszy, ma yy, dwa pady, widać, że jest masywniejsza po prostu.
Rozumiem.
Yy, no gdzieś tam musieli upchać, no tam jest yy, Zen dwa bodajże od A M D K.
Nie, nie no jest. Tak, tak, dokładnie.
No więc
Dokładnie, więc na, biorąc pod uwagę, tak jak już wcześniej wspomniałem, teraflopy, no to ona ma jeden przecinek sześć, czyli plasuje się między Xboxem One S a PlayStation cztery, ale jest procesor e, od A M D Zen, Zen dwa, więc kurczę, no wydajnościowo będzie dobre.
dwa, Zen dwa. Tylko no największy minus jak zwykle to jest bateria.
E, i
Bo ona ma trzymać podobno od dwóch do ośmiu godzin, gdzie obstawiam, że te pewnie takie na najbardziej hardkorowe gry to będzie dwie godziny, więc to jest trochę mało, ale obstawiam, że większość osób jak gdzie, gdzieś jadą, gdzieś są w podróży, to pewnie mają jakąś ładowarkę albo powerbanka, więc to dla nich nie będzie jakiś problem.
no oczywiście, że tak.
Ale podoba mi się strasznie ten koncept, że to Szczególnie teraz to jest fajne zastąpienie gdzieś tam peceta. Powiedzmy, że masz konsolę, chcesz grać w gry na pececie, szczególnie to ze Steama, a nie możesz, bo wiadomo dlaczego, bo nie, te karty podzespołu ogólnie są ciężko dostępne, znaczy podzespoły, karty graficzne są ciężko dostępne i są drogie. A wiesz, a tu możesz yy, wpiąć do, do adaptera, podpinasz monitor, klawiaturę, myszkę i możesz zagrać jak na pececie. Pewnie no gorszej jakości oczywiście, ale zawsze.
No wiadomo, ale jest to na pewno spoko alternatywa. Gdzieś jak czytałem jakiś artykuł, to właśnie też ktoś wspomniał o tym, że jest to fajna alternatywa dla, dla peceta. Jakby, no wiesz, gdy ktoś nie potrzebuje albo nie stać go na takiego potężnego gdzieś tam peceta, to żeby taki kompromis, bo tutaj masz i urządzenie przenośne, plus możesz względnie pograć na, gdzieś tam nam podpinając do monitora, ale jeszcze co gdzieś tam znalazłem na internecie, to spekulacje na temat w ogóle rzeczy wypuszczanych przez Valve'a, przez Gabe'a Newella, ponieważ z tego co wiem, to dużo rzeczy było klapą wypuszczanych od Valve'a, ale Steam Deck został określony jako najlepsza z tych rzeczy, którą starali się wypuszczać.
No pytanie, jak ona będzie działać. Bo z tego co widziałem, to pierwsze egzemplarze będą do ludzi docierać w grudniu tego roku.
No tak, bo...
A co ciekawe, jakby yy, ogólnie jest tak, że tak jak mówiłem, że ta sprzedaż w pewnym momencie została, rezerwacja, nie sprzedaż, została wyłączona.
No.
Yy, nie wiem, czy wiesz, kto to są skalperzy. Yy, to są te osoby, które kupują powiedzmy jakiś sprzęt, który może się wyprzedać i później go odsprzedają dużo, dużo drożej.
Nie.
Tak jak było z P S pięć. I tutaj też właśnie dużo osób wykupowało te, te konsole, te, te droższe i teraz je sprzedają nawet tam po chyba siedemnaście tysięcy złotych. Nie w Polsce, tylko na powiedzmy na eBayu, ale to obstawiam, że na jakieś inne rynki, bo ta konsola, tej konsoli nie można było rezerwować wszędzie. Tam było chyba Stany, Kanada, Europa yy, i chyba Japonia bodajże i tu był koniec, więc obstawiam, że tam będą raczej szły, szły te konsole, które idą dalej na sprzedaż. No. <laughs>
Znaczy ogólnie mnie sama premiera, gdyby nie to, że dzisiaj mi powiedziałeś o tym, że takie coś istnieje, bądź no jeszcze nie istnieje, wi- dobra, no wiadomo, że jest coś takiego.
Jakby, no, istnieje pewnie, tylko że jeszcze no, nie jest tak y, oficjalnie w sprzedaży.
Tak.
Raczej można rezerwować i co ciekawe,
To bym nie wiedział, że coś takiego się szykuje, szczerze mówiąc.
i co ciekawe, jakbyś teraz, bo oczywiście jak wejdziesz na Steama polskiego, to możesz oczywiście tą konsolę zarezerwować, tylko że jeśli teraz to zrobisz, to dostaniesz ją w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc jest ponad rok czekania na tą, znaczy no tam powiedzmy rok z hakiem, no. Czekania, więc strasznie długo, więc możesz zarezerwować konsolę, której pierwsze recenzje wyjdą w grudniu i nie, wie, nie wiadomo, czy ci się spodoba do końca jeszcze.
Ciekawe.
No ciekawe, no w ogóle mnie ciekawi, czy to nie będzie kolejna klapa, bo tutaj właśnie odkryłem to, to co czytałem.
Więc...
Było coś takiego jak Steam Link, e, lokalny streamer, to, ale bardziej niż zakup tego, o, e, lepiej wypadało po prostu podłączenie czegoś kablem H D M I, wychodziło taniej, lepiej i nie było opóźnień i była jeszcze lepsza jakość niż przez tego Steam Linka, więc to była klapa.
Tak, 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 no.
Był jeszcze Steam Controller, e, też nie okazał się niczym dobrym.
Tak, tak.
Golwe, e, Gogle Valve Index też tutaj jest tak.
Nie, no o... Mm, tu bym się troszkę sprzeczał, bo one się dosyć, dosyć dobrze się sprzedawały w pewnym momencie.
Wydano ty...
Był też...
Aczkolwiek jest takie powszechne zdanie, że tylko jedna tak naprawdę sensowna gra była.
A, yy, Half-Life? Alyx?
Tak, dokładnie.
Mm. No po to ludzie kupowali te gogle głównie, żeby zagrać w tą grę.
Także to są oczywiście... No dokładnie, no ja czytam to z źródła telepolis kropka p l. Tutaj jest artykuł o, o tej konsoli, także...
A dobra, a już tak kończąc trochę, bo widziałem, że tam około dziesięć minut nam mija. Yy, powiedz mi os- ostatni temat, ostatnie zapytanie do ciebie.
Hmm?
Jak myślisz, porównując sprzęt Nintendo i ten, ma, yy, myślisz, że to może zagrozić trochę Nintendo, czy tak średnio?
Kurde, no wiesz, no właśnie, właśnie nie, nie, nie jestem w stanie...
Ogólnie to, to, będzie, to będzie tytuł całego odcinka, czy Nintendo zagrożone, coś takiego, więc...
Tak, nie, nie jestem w stanie szczerze odpowiedzieć, ze względu na to, że Nintendo Switch ma właśnie solidne już jakby uplasowanie na rynku,
O, ogromne, bardzo duże. No to jest jedna z najlepiej sprzedających się konsol w ogóle.
a no właśnie, a Steam, Steam za sobą ma dosyć kilka takich właśnie, jak już wcześniej wspomnieliśmy, wspomniałem, niewypałów, więc ciekawi mnie to, ale jeżeli ta kon- dobra, jeżeli ta konsola będzie miała takie e, osiągi i będzie dobra, to według mnie może być zagrożeniem, bo target będzie większy, bo będą tutaj gry nie tylko jakby typowe takie od Nintendo, nie?
Nie tylko Nintendo, ale i w ogóle na, na świecie. Nie wypału. No tylko, że na Nintendo też nie ma takich typowych gier tylko z Nintendo. Już, już tak nie jest. Już teraz więcej y, twórców tworzy gry y, albo je portuje na...
To, to musiałbym się ten bardziej zagłębić w temat Nintendo, bo też już jakiś czas temu o tym gdzieś tam wszystko czytałem, to wtedy jeszcze, znaczy wtedy, no to nie było jakoś mega dawno temu, ale no nie trafiło jeszcze w stu procentach do mnie, nie?
Y. To ja tylko dokończę. Mi się wydaje, że nie ma szans, żeby zagroziło, bo tak jak ty powiedziałeś, że Nintendo już za bardzo stoi na, no, na powiedziałbym nawet na pięciu nogach na rynku, żeby, szczególnie teraz ze Switchem, żeby taki sprzęt mógł zagrozić. Właśnie przez to, że Nintendo, Switch jest skierowany do konkretnej grupy osób, do młodszych, star- tak jak starszych, ja bym powiedział, że ten sprzęt jest bardziej dla starszych. Dlatego oni ma, według mnie oni mają lepszą pozycję, dzięki, Nintendo ma dzięki temu lepszą pozycję na rynku i Nie ma, nie ma szans na zagrożenie żadne, według mnie.
No, Znaczy dobra, no reasumuję, reasumując i podsumowując zagrożenia, też uważam, że nie stworzy to, ale na pewno jeżeli to się okaże dobrą konsolą, może mieć dobre, dobrą sprzedaż, nie?
No, może mi się wydaje, że jeśli recenzje będą, będą pozytywne i ten sprzęt będzie serio dobry, to na pewno to będzie jakiś sukces Valve'a, Valve.
Ale nie zagro... A, ale dla Nintendo zagrożeniem nie będzie.
Nie, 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 raczej nie. Dobra.
Zdecydowanie nie.
Wszystko, mamy już wszystko. Yy, to co? Yy, pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach, dzwoneczkach yy, oraz o innych platformach streamingowych, na których również możecie odsłuchać te odcinki. Co mi tam machasz jeszcze, bo nie wiem.
Że na dole <laughs> pokazuję, tam macie opis, nie?
A, tam jest opis, wszystko, komentować, tak jak mówiłem, wbijać w opis, yy, Facebooki, Instagramy, tam jest wszystko.
Ludzie.
Dzięki, trzymajcie się, do, do jutra, hej, siema.
Siema!